Oh my godness, jaka ta.
Wąż morderca!
Tak, jest lepiej, ale co, drę się strasznie? O moje serce.
Handluj z tym, proszę bardzo.
Nie mam RGB podświetlenia. O.
Cześć, siemanko moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Witamy was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Komputronik Gaming. Dzisiaj ruszamy z kolejną odsłoną wojen peryferyjnych. Ostatnio Piotrek został tak bezczelnie zmiażdżony, że stwierdził, że tym razem nie przegra i zaproponował pułap, w którym będzie czuł się swobodniej.
150 zł.
150 zł na złożenie pełnego zestawu gamingowego. Myszka, klawiatura, słuchawki i podkładka. Ale zanim przejdziemy do sedna tego materiału, moi drodzy, chciałbym tylko powiedzieć, że partnerem dzisiejszego odcinka jest firma Netgear, która wspólnie z nami przygotowała dla Was niesamowity konkurs. Szczegóły znajdziecie w linku pod filmem i sprawdźcie koniecznie również ich ofertę, jeżeli chcecie poprawić jakość swojego połączenia sieciowego, a do wygrania w konkursie ten oto właśnie Netgear Nighthawk XR300. Optimize your gaming performance, crush the lag.
150 zł, duże wyzwanie, musieliśmy oszczędzać na wszystkim, no nie da się ukryć, bo często wiele osób ma myszki droższe niż, a nawet podkładki się takie zdarzają, droższe niż cały ten zestaw.
Dosłownie na wszystkim. Jakby nie spojrzeć.
No, także trochę się napociliśmy, ale coś dla Was przygotowaliśmy i zaczynamy pojedynek.
Zaczynamy oczywiście klasycznie od podkładek, dlatego też od razu sięgam po zestaw Piotrowy tym razem. Podaję Tobie Twój wybór.
Runda pierwsza. Dziękuję.
Podkładka Piotra, czyli Fury Challenger S.
Fury Challenger S. Tak, to jest moja podkładka.
Challenger L mieliście okazję oglądać w innym materiale na naszym kanale.
A ja Ci podaję Twoją podkładkę i podaję ją z lekkim uśmiechem na ustach.
Rozmyśliłem się. Też biorę Twoją podkładkę.
<laughs>
Mieszczę się w budżecie cały czas. 13 zł 19 groszy.
Stawiam.
Podzielę się z Tobą podkładką Fury Challenger.
Jak to Ty się podzielisz? Chyba ja się muszę z tobą podzielić. Tak jak odwrócił kota ogonem nagle. Nagle nie dość, że wziął moją podkładkę, to jeszcze się nią dzieli.
To już jest
Pamiętajcie, że punkt pierwszy idzie dla mnie, więc jeżeli znowu przegram do 15-10%, to znaczy, że to jest ustawiane po prostu. Proszę. Jeżeli od...
Ale ja jej nie chcę. Nie, nie odrzucaj mi jej, ja jej nie chcę.
Ile ona... <laughs> Powiem szczerze, zacząłem od podkładki, bo szukałem po prostu najtańszej, która ma jakikolwiek sens.
Ja chciałem wziąć podkładkę, którą wykorzystałem w poprzednim odcinku, czyli Volcano Elbrus od Modecoma za niecałe 24 zł. Ale o dychę bym przesadził i to jest ten problem niestety.
Ale nadal to było za dużo. Tak. Dlatego ja szukałem najtaniej i najtaniej podkładka Fury. No powiedzmy sobie szczerze, no szału nie ma, jeśli chodzi o wielkość. Szału nie ma, bo też nie ma obszyć, no ale... Więc wszędzie będzie pasować.
Ma kilka wad, ale ma też kilka zalet na szczęście.
Tak, będzie wszędzie pasować, no i najważniejsze jest to, że moim zdaniem, jeżeli już bardzo chcecie oszczędzić, no to podkładka to jest pierwsze źródło oszczędności.
Podoba mi się tylko dlatego, że zmieściłem się w budżecie. Jest świetna, naprawdę. Zmieściła się w budżecie, nie mam żadnych zastrzeżeń.
Tobie się zmieściła, to mi się zmieściła w budżecie, a ty przy okazji sobie podkradłeś mój pomysł. Pierwsza runda dla mnie, jedziemy dalej. Myszka!
Piotrek wybrał Fury Warrior. Chcę pokazać, że jest wojownikiem i że nie poddaje się nawet po tak druzgocącej porażce, że prawie mi było przykro.
A Arek wybrał Tracer Maverick USB, czyli wow, ta myszka jest na USB, to już jest jakiś plus. Myszka, którą wybrałem, kosztuje 28 zł 90 groszy. A twoja?
44,90.
Wow!
1/3 budżetu wtopiona w gryzonia.
Wow! Wow, na bogato, to jestem ciekaw teraz tego porównania, czy warto było dokładać do tej myszki?
Przede wszystkim, oprócz tych wszystkich funkcji gamingowych, o których za chwileczkę powiemy, skusiła mnie tym, że jest podświetlana RGB. Chciałem mieć chociaż tyle u siebie, a poza tym stwierdziłem, że na myszce akurat nie jest warto oszczędzać, jeżeli chodzi o te najtańsze, najniższe przedziały budżetowe, bo to z niej będziemy korzystali finalnie najwięcej.
No właśnie widzę. Otwieraj już, bo tak będziesz gadał, gadał i sobie nie zobaczymy jej. Bo czasu antenowego nam braknie.
Czekaj, potrzebuję nóż.
Ja już w międzyczasie otworzyłem moją myszkę.
Potrzebuję nóż!
No i zobaczmy, jak to wygląda. Wygląda to tak. No jest delikatnie kosmiczne. To jest ten taki gaming poprzedniego trochę pokolenia, czyli zależy też kto co lubi, ale... A ten obiad robi, czy o co chodzi? Dla mnie jest ok, ale wolę prostsze, ale w tej cenie no to był chyba i tak najprostszy wybór, jaki znalazłem. Ej, ale powiem Ci, że naprawdę moja w rękach leży tak, że podoba mi się. Dużo lepiej niż ta, którą wybrałem w poprzednim odcinku.
Myślałem, że powiesz dużo lepiej niż ta, którą ty wybrałeś. <laughs> I tak, nawiązuje kształtem do klasycznej Mamby, do klasycznych HyperXów,
Tak, do Mamby, do HyperX-ów, X-ów, X-ów, XXX-ów.
do Hyperów. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, to tak, pokryte tutaj z góry gumowaną powierzchnią, pewniejszy grip, fajniejszy grip. Dodatkowo to nie są gumowe wstawki, to jest plastik, więc plastikowe wstawki po bokach, ale dodatkowo te żłobienia też będą wspomagały nasz grip, nasz uchwyt. Co dalej? Dwa przyciski po boku do prostego nawigowania, dwa przyciski do zmiany DPI i całkiem przyjemnie chodząca rolka scrolla.
No, u mnie tej gumy nie ma, jest taki prosty, gładki plastik. Tutaj takie jakieś ozdobne plastiki, nie ma żadnych też gumy, ale jest, leży dobrze w dłoni. Rolka przyjemna, dwa przyciski z boku, jeden do zmiany prawdopodobnie DPI tutaj. Wiesz co, nie jestem taki i potrafię przyznać, fajnie też leży w dłoni twoja. Jest przyjemny. Powiem Ci, że jestem zaskoczony pozytywnie, że za 4 dychy myszka może tak bardzo przypominać te klasyczne modele z wyglądu i przy okazji tak dobrze się trzymać.
Tak.
Ale ja jednak na myszce chciałem przyoszczędzić, więc twoja w ogóle nie wchodziła w zakres mój budżetowy. Ale podłączmy jeszcze je do komputerów i zobaczmy, jak się prezentują ze swoimi magicznymi podświetleniami, bo czuję, że ta piąstka będzie świecić. Mam nadzieję, że się nie zawiodę. Podaj laptopa. Ej ty, widzu, słuchaj, podaj nam laptopa.
Chcesz kupić jakieś...
O, dzięki stary. Tylko to chyba za...
Wow, co tu się dzieje?
Zwariowałem! Przecież ona świeci na wszystkie kolory naraz. To jest takie dzikie disco.
O.
Ale kolega, zobacz, zmieniając DPI, zmieniamy też przejścia kolorystyczne.
Wow! U mnie też się zmienia kolor!
Na fioletowy i koniec?
Bang!
Nie. <gasps>
Nie, niebieski oddychający, zielony oddychający, fioletowy oddychający, bang, bang, bang!
Wow! Handluj z tym.
O, moje serce.
Handluj z tym, proszę bardzo.
Nie mam RGB podświetlenia. O. No i tak zaskoczenie, że świeci, chociaż no to podświetlenie oczywiście to jest takie, że tam są takie, wiesz, pojedyncze diody, które całą myszkę oświetlają i tam, gdzie nie powinno świecić, też widać, że się przebija to światło, nie?
No niestety, no u mnie jest to troszeczkę lepiej zaplanowane, bo jest wygładzona.
U Ciebie lepiej, bo ona jest lepiej i zamknięta jest i ona pewnie działa na podobnej trochę zasadzie, tylko po prostu jest mniej miejsc, w których to światło może się wydobywać i to działa na plus.
Runda trzecia!
Runda trzecia!
Klawiatury.
Arek wybrał Genesis rhod 110.
A Piotrek zdecydował się na Tracera Lightraya USB. Tak, gdybyś nie wiedział, że można to w ten sposób podpiąć i tak to działa.
To już wiem. Ej, czyli myszkę ty miałeś z tej serii, której ja mam klawiaturę.
Tak, dokładnie.
To ciekawe. 49 zł. 5 dyszek.
Moja 35,90, więc zdecydowanie bardziej budżetowo, ale też nie brałem kota w worku, bo ostatnio, jeżeli chodzi o najtańsze klawiatury gamingowe, pojawiła się w naszym materiale jako najdroższa z najtańszych klawiatur i wypadła naprawdę nieźle.
No dobra, zobaczmy, co dostajemy gamingowego za 50 zł. Czekam na to RGB, bo bez tego RGB prezentuje się jak najzwyklejsza klawiatura, taka biurowa Microsoftu albo Logitecha.
Średnio bym powiedział, taka biurowa, nie? No może nie, jeszcze ma większe boki. Przede wszystkim ja dostaję klucz do wymiany keycapów i...
Ale producent Tracera zadbał o to, żebyśmy nie zapomnieli, jakie przyciski i klawisze są dla gamerów, więc je pogrubił troszkę.
<laughs> No i strzałki też są takie fancy.
Strzałki też są takie, żebyś wiedział, że grasz albo strzałkami, albo wsadem. Nie zapomnij, graczu.
Ja na szczęście albo i na nieszczęście niestety też w klawiaturze Genesisa mam dodatkowo, gdybyś wiedział, że strzałki odpowiadają za wsad, to gdybyś zapomniał, to jest to zaznaczone i tak samo, że wsad to zazwyczaj są strzałki, to również producent nam to przypomina.
Dobra, zestawmy je może tak na... Tak to się prezentuje. No tutaj taka trochę biurówka, tu taki jakiś akcencik.
Nie wiem, czy wiesz, Piotrek, ale jeszcze mam przygotowaną Eksodię. <gasps> Zestaw naklejek. Bang.
Czuję się pokonany.
Makao i po Makale.
No i jest odprowadzające, mam kanaliki.
Masz wszystkie nóżki gumowane, tak, kanaliki również, to jest standard wśród klawiatur membranowych, można ją podwyższyć. Kable bez oplotów, po prostu najzwyklejsze na świecie gumowane. O, no już tutaj nie oszukuj, nie oszukuj, wprowadzasz widzów w błąd, nie możesz tak robić.
Obydwie. Nie, no obydwie chodzą, moja może nawet trochę bardziej. Ja nie jestem z tych, którzy oszukują.
<clears throat>
<laughs> Dobrze, podłączamy. O ja! Wow! Ale świeci! No nie, powiem...
No wow, a moja nie świeci absolutnie wcale, więc musisz być naprawdę progamerem.
Ej, chwila, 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 chwila. Czyli czy ja mam rozumieć, że twoja klawiatura nie świeci, czyli po ciemku, jeżeli ktoś musi patrzeć na klawiaturę, to nie poużywa jej?
Jeżeli musisz patrzeć na klawiaturę, to nie powinieneś się nazywać graczem.
Moja jest podświetlana, ale problem tego podświetlenia jest taki, że ona jest właśnie tak jak w odróżnieniu od twojej, mocno zabudowana i to podświetlenie trochę się gubi.
Jezu, nie wiem, czy zobaczyłeś, że ono się gubi, tylko tu masz zieloną diodę, tu masz czerwoną diodę, tu masz niebieską diodę. To nie jest RGB, to są trzy kolory diody, które są w jednym miejscu i się świecą.
Jest red? Jest. Jest green? Jest. Jest blue? Jest.
Można to jakoś zmieniać?
RGB. Ziomuś. Nie jest to najlepsze RGB, jakie znam, ale jest RGB. Jest red, jest green, jest blue.
Jest podświetlana, okej.
Także producent ma ręce czyste, nikogo nie oszukał. Podsumowując.
Tak, podsumowując, u mnie zdecydowanie lepiej mi pasowało profilowanie klawiatury, jak i to, że miałem wyższy skok, ale ten duży kontrol i sama w sobie spacja były takie może troszeczkę już ciut za duże i nieporęczne w niektórych momentach.
Ja bym powiedział skok na plusik dla Ciebie, podświetlenie plusik dla mnie, ogólny taki wygląd plusik dla Ciebie, głośność plusik dla mnie.
Czyli mamy remis i o wszystkim zdecydują produkty z rundy czwartej.
Nie, jest 2-1 i o wszystkim decydują.
Mamy remis!
<laughs> Jest 2-1 i o wszystkim zdecydują produkty z rundy czwartej.
Słuchawki. Piotrek zdecydował się na Genesis H11 za 54,90.
A Arek zdecydował się na Modecom Headphones with Microphone. <laughs> Modecom Ranger MC823 za 46,90. Proszę bardzo.
I już na samym początku to, na co zwróciłem uwagę na wstępie, czyli mega minimalistyczny i prosty design.
Tak, bardzo niegamingowe, bardzo niegamingowe. Less is more, jak to mówią.
To jest
No u mnie też nie ma tragedii, jest, ale już więcej się dzieje.
więcej gamingowych akcentów. Oderwijmy te taśmy.
Ale to wiesz, zależy kto co lubi też.
Więc tak, moje słuchaweczki po wyjęciu z kartonika są bardzo, bardzo proste. Jeżeli chodzi o papiery, to mam <laughs> jeszcze mniej niż ty. Jeżeli chodzi o moje słuchawki, no to jest to całkowicie 100% plastik, fantastic mikrofon na elastycznym pałąku.
Jest tak samo. What?
Hello? Jaka żyrafka?
Wow! Oh my goodness, jaka ta.
Wąż morderca.
Tak, jaka glizda bardziej niż wąż, ale...
<laughs> Glista. Sam jesteś glista. Bez żadnych wskazań, po prostu się rozszerza i zwęża.
Ja też, ale ma tu mięciutką poduszkę i ta mięciutka poduszka to jest...
No ja mięciutkiej poduszki nie mam. Same słuchaweczki nie są słuchawkami wokółusznymi, a słuchawkami nausznymi, co oznacza, że te pady będą się opierały bezpośrednio o nasze uszy, co może być finalnie średnio wygodne.
Można by na niej spać. U mnie tak samo.
Jeżeli chodzi o podłączenie, no to dwa gniazda mini jack.
U mnie to samo. Zakładamy.
Zakładamy. Orzesz matko.
Oj, oj.
Są niesamowicie twarde, niesamowicie sztywne, aczkolwiek te poduszeczki dość dobrze się dopasowują do uszu, także...
U mnie... Powiem ci, u mnie to dopasowanie jest średnie, o ile...
O!
Wiesz co, u mnie jest ten problem, że na lewym uchu leżą dobrze, ale na prawym już trochę tak jakby odstają i tu się robi takie... Widzisz? Ej, no mega to odstaje. Tutaj to mega mi się nie podoba, że tak nie leżą na uszach. Sprawdź to.
Sprawdźmy to!
O kurde, ale sztywne są te słuchawki twoje.
Jest, a twoje założenie jakbym nie miał nic na uszach. Jest problem tego typu, że one nie leżą na głowie, a wiszą mi tutaj na uszach.
No tu te strasznie mają dość duży.
I są tak, jakby ich nie było.
To jest może plus przy dłuższym używaniu, ale pytanie, jak to się odbije na wrażeniach ze słuchania dźwięku.
No więc podłączamy je teraz do komputera, sprawdzamy jakość dźwięku.
Sprawdźmy.
<laughs> Kartonowy bas.
Ojej, to jest max?
Tak.
Ojoj.
Ale kartonowy bas to jest taki
Coś tu złego się dzieje.
Nie no, niskie, średnie i średnio niskie tony brzmią kartonowo, bez większego wyrazu, wysokie są prawie nieobecne. Więc co do samego grania, no to tak, znowu spełnią swoją funkcję, pokażą, gdzie jest przeciwnik, lewa, prawa, ale do muzyki głośniki wbudowane w waszego lapka będą chyba lepsze.
Dobra.
Co masz na to przygotowanego?
Jaka jest moja odpowiedź i czy warto dopłacić? Powiem ci, jest lepiej, ale no, jak to mówi klasyk, jest lepiej, ale co, drę się strasznie?
To się drze. Piotrek, no, jest lepiej! Jest lepiej!
Ale to, że drę ryja, to znaczy, że jest lepiej, serio. Jest lepiej, nadal to jest daleko od ideału, ale uważam, że generalnie całościowo jest lepiej. Nie jest tak kartonowo, basik trochę coś tam robi.
Mniej kartonowo zdecydowanie głębszy jest ten bas, średnie tony fajnie. Niemniej jednak po dosłownie kilku chwilach słuchania muzyki na nich, no, strasznie dziwnie leżą na uszach. Nie mogę się do tego przyzwyczaić, że cały ciężar jest na nausznikach.
No to odstaje, prawa strona odstaje.
Nie ma tej podpórki, cały ciężar jest po prostu na nausznikach. Sprawdźmy jeszcze mikrofony w tych słuchawkach, więc to jest chyba ostatnia szansa, żebym mógł się odkuć na zestawach. Proszę bardzo, wciskamy record. Sprawdzamy, czy to są te mikrofony i już teraz nagrywamy z mojej propozycji zestawu słuchawkowego, którą zmiażdżyłem Piotra całkowicie.
Puk, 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 puk. Witam Was serdecznie, teraz sprawdzamy moje słuchawki, które w tym momencie udowodnią, że ich mikrofon jest znacznie lepszy od mikrofonu Arka. Dziękuję bardzo za wygraną, pozdrawiam.
Więc teraz, kiedy zakończyliśmy już nasze przechwałki, możemy odsłuchać obu nagrań i przekonamy się, kto tak na dobrą sprawę zgarnął lepsze słuchawki.
Był lepszy i dlaczego ja?
Klik, mamy recorda. Sprawdzamy, czy to są te mikrofony i już teraz nagrywamy z mojej propozycji zestawu słuchawkowego, którą zmiażdżyłem Piotra całkowicie.
Trochę wysoko, z przesterem i takie świszczenie było.
Co to było za pierdzenie na końcu?
To byłeś ty. <laughs> To byłeś ty.
Nie jest źle.
Nie jest źle, ale dużo świstu się wkradło.
Generalnie jak za 3 dychy. Dobra, sprawdźmy moje.
No teraz przepłacone.
Genesis.
Jest, okej, dobra.
Okej, sprawdzamy moje słuchawki.
Jakie echo?
Puk, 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 puk. Witam Was serdecznie. Teraz sprawdzamy moje słuchawki, które w tym momencie udowodnią, że ich mikrofon jest znacznie lepszy od mikrofonu Arka. Dziękuję bardzo za wygraną.
Jest więcej głębi.
Pozdrawiam. Wiesz co? Z jednej strony jest więcej głębi, jakbyś stał za jakąś tekturą, jakbyś trochę był w oddali, nie?
Syntezator przepuszczony.
Nie ma takiej bliskości tego dźwięku.
No nie ma tej klarowności dźwięku, więc tutaj, no w zależności od tego, jaki macie głos, jeżeli macie taki dobry głos jak ja, to możecie wybrać jakie chcecie, ale jak taki jak Piotr, to nie bierzcie jego.
Albo taki... Ale jak macie cienki jak ja, to musicie mieć najlepsze.
<laughs>
No, powiem Ci, kurde, ciężko zdecydować. Ja bym może nawet delikatnie, delikatnie poszedł w kierunku Twoich.
A co wy sądzicie o tych mikrofonach? Oczywiście jest specjalna ankieta tylko dotycząca mikrofonów, więc klik, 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 prawy górny narożnik. Piotrek, gdzie jest prawy górny narożnik? Nie, tam, z drugiej strony. A tyle naszego gadania, chodźmy do podsumowania.
Let's go. Dobra, zaczynamy podsumowanie.
Finał akcji złożenia zestawu peryferiów do 150 zł.
150 zł. Mega niski próg, w zasadzie jeden z niższych możliwych.
Mam nadzieję, że udało nam się w tych zestawach pokazać Wam kilka ciekawych produktów, na które powinniście zwrócić uwagę, zwłaszcza komponując swój zestaw komputerowy w naprawdę niewielkim budżecie.
Tak, no i zwróciliśmy też uwagę na to, co kosztem czego, tak? Czyli na czym oszczędzamy, a co zyskujemy, czyli dlaczego ta klawiatura tańsza, czym się różni od tej droższej, co dostajemy na te podświetlenia, na przykład, że to RGB to jest takie RGB.
No i każdy z nas w zasadzie dał się w którymś momencie zbejtować.
Ja bym powiedział, że z tymi produktami do 150 zł w zestawie jest jak z kartą na czasie na YouTubie. Dużo gówna i łatwo dać się na clickbait zrobić.
No trochę tak, więc moi drodzy, raz jeszcze zachęcamy Was do głosowania w ankiecie prawy górny narożnik, który zestaw bardziej Wam się spodobał, a ewentualnie oczywiście, jeżeli macie lepsze, ciekawsze propozycje, wrzucajcie swoje linki w komentarzu. I pamiętajcie oczywiście o konkursie, który cały czas dzieje się w opisie tego filmu.
Router za tysiaka.
Konkurs jest kreatywny, do wygrania router XR300, gamingowy router od Netgeara. A wszystkie zasady znajdujecie w opisie filmu, tam też jest regulamin, więc sprawdźcie koniecznie i liczymy na Wasze komentarze. Pamiętajcie jeszcze jednej ważnej rzeczy, wróciliśmy ze strumykami regularnie na naszym dedykowanym kanale. Teraz znowu prawy górny narożnik, pojawia się ekipa Komputronik Gaming. Tam streamujemy zarówno my, jak i członkowie naszej ekipy. A kim są członkowie? Też sprawdzicie w linku w opisie tego filmu.
I piszcie, jakie gry chcecie widzieć na streamach, bo to dla nas ważne. I pamiętajcie na koniec jedną rzecz. Arek ukradł moją podkładkę, więc należy mi się zwycięstwo. Na razie, trzymajcie się!